No cześć, cześć, witam, witam Was serdecznie. Słuchajcie, momencik, zaraz do Was przyjdę. O, już jedną rzecz zrobiłem, drugą też szybciutko. No ta, to się zdarza, słuchajcie, to się zdarza, że ktoś gdzieś wchodzi, zapomina wyłączyć mikroport i wtedy wszystko się nagrywa. Ale ja ten mikroport celowo zostawiłem włączony, bo chciałem coś sprawdzić. Chciałem sprawdzić... Ach, o! No dzień dobry jeszcze raz. Chciałem sprawdzić, słuchajcie, jak wygląda kwestia łączności w moich nowych zabawkach, czyli w tym zestawie mm, mikrofonów Rode Wireless Pro. I właśnie one dzisiaj wystąpią w roli głównej w tym materiale. Zapraszam na moją recenzję naprawdę tych odjazdowych Rode Wireless Pro. Słuchajcie, jako twórca amator jestem także dźwiękowcem amatorem. Nie jestem w ogóle żadnym inżynierem dźwięku, więc jeżeli chodzi o te recenzje tych Wireless Pro marki Rode, no to nie spodziewajcie się tutaj jakichś technicznych, bardzo zaawansowanych specyfikacji technologicznych, bo ja się po prostu na tym nie znam. Ja Wam powiem po prostu o moich odczuciach i moich wrażeniach z używania tego zestawu do nagrywania dźwięku. Oczywiście bezprzewodowo. Przetestowałem, słuchajcie, wiele tego typu zestawów. Pierwszy chyba był Saramonic, potem D J I, pierwsza wersja, która mnie kompletnie rozczarowała, bo traciła, gubiła łączność pomiędzy nadajnikiem a odbiornikiem i nie podobał mi się też dźwięk, który zapisywany był na karcie pamięci w kamerze. D J I Mic dwa już są dużo, dużo lepsze, zwłaszcza że ma, jest tam możliwy zapis trzydziestodwubitowy.
Czyli taki zapis, który powoduje, że potem w postprodukcji możemy nad nim spokojnie popracować. Czy ja pracuję nad dźwiękiem w postprodukcji, czyli na montażu filmów? Czasami mi się zdarzy, ale naprawdę bardzo rzadko, bo ja, mówiąc wprost, się po prostu na tym nie znam. Nie zatrudniam nikogo do montowania filmów, nie mam dźwiękowca na planie, czyli tutaj, gdzie nagrywam, najczęściej w domu. Wszystko po prostu robię sam. Robię sam tak, jak umiem, tak jak się nauczyłem i zresztą cały czas się uczę, jak nasz prezydent. Ale przechodzimy, słuchajcie, do tego, do tych Rode. Australijczycy gdzieś odnaleźli mój kanał i postanowili do mnie napisać i zaprosili mnie do współpracy. Jestem już u nich na takiej liście influencerów, którzy będą otrzymywać najnowsze produkty do testów i właśnie wyrusza w pewną podróż, w podróż do mnie nowy zestaw, który będzie naprawdę moim zdaniem prawdziwym hiciorem, jeżeli chodzi o twórców, którzy produkują wideo, mm, głównie smartfonami, ale o tym później. Na razie o tym nie mogę mówić, bo N D A podpisałem, więc wiecie. Słuchajcie, ten zestaw Wireless Go, no znacie to rozwiązanie na pewno. Ja akurat nie lubię tego, tego, że mamy dwa nadajniki, które są dość duże i tutaj rzeczywiście trzeba powiedzieć wprost, że jeżeli chodzi o D J I i, i majki ich, no to są one zdecydowanie mniejsze. Jeżeli ktoś no, wybiera taką opcję, że sobie tutaj przy, przypina do koszuli na, albo do, do marynarki i widać na zewnątrz ten nadajnik, to okej, no to ten D J I jest mniejszy, ten jest duży i to mi się kompletnie nie podoba. Ja zawsze używam, nawet kiedy używam D J I Mic'ów dwa, chociaż ostatnio ich nie używałem, no bo cały czas jadę na tych Rode, to mam zawsze mikrofon krawatowy. Po prostu uważam, że to jest bardziej gustowne, bardziej eleganckie. Ja tak po prostu lubię. Słuchajcie, gdzieś mi odpadła jedna rzecz. Nie, nie odpadła mi, przepraszam, <laughs> pomyliło mi się. Słuchajcie, co wchodzi w skład tego zestawu? Poczekajcie, muszę tutaj jedną rzecz tylko zdjąć, żeby Wam potem to pokazać, ale to później. W skład zestawu wchodzą oto takie dwa pudełka. Już przyspieszam, wiem. Jedno, drugie. Tu mamy właściwe dwa nadajniki z wbudowanymi mikrofonami i jeden odbiornik, który przymocowujemy albo do kamery, albo do smartfona, albo do czegoś, co ma U S B typu C. To jest naprawdę bardzo, o, tak musi być, tak musi być. To jest naprawdę bardzo małe urządzenie, jeżeli chodzi o nadajnik, ale tak samo jeżeli chodzi o odbiornik. Ideą tego typu rozwiązań jest to, że mamy etui, prawda? To, które tutaj widzicie, i to etui jest zarazem także taką bazą, która ładuje nam te dwa nadajniki i jeden odbiornik. I to jest To rozwiązanie już jest znane, odkąd D J I Mic się pojawiło, prawda? Jest znane z Saramonika i jest znane z Rode, bo Wireless Pro to nic innego jak rozszerzona, rozbudowana wersja mm, ich modelu Wireless Go.
Bardzo udany zresztą model, bardzo zaawansowany technologicznie. Tutaj mamy jeszcze, jeszcze lepiej. Dlaczego? Zaraz Wam opowiem. A więc tak, słuchajcie, mamy ten zestawik, prawda, który wykorzystujemy, wykorzystujemy do nagrywania dźwięku. Ale powiem Wam tak, w tym Wireless Pro jest naprawdę na bogato, jest bardziej na bogato niż w D J I-u. Bo w D J I-u mamy dwa nadajniki, jeden odbiornik etui ładujące i kable do podłączenia do smartfona albo do iPhone'a, z, jeszcze z Lightningiem, albo do innych smartfonów, które mają U S B typu C. I to wszystko. A tutaj, ja przepraszam, jeszcze jest oczywiście w D J I-u kabel do podłączenia do aparatu fotograficznego. Tutaj jest trochę wie-, aha, jeszcze w D J I-u są tak zwane te osłony przeciwwietrzne. Okej, sorry, mógłbym sięgnąć po te D J I, bo tam, tam sobie leżą, ale no, nie będę teraz tego robił. Czekajcie, bo mi tu komputer coś, o, pika. Co mamy w zestawie w tym drugim pudełku, w tym drugim etui? Przewód, który posłuży nam do połączenia odbiornika z ym, aparatem fotograficznym. Y, mamy przewody do telefonu, czyli, y, do iPhone'a, y, starego, starego typu, czyli, y, Lightning, i mamy oczywiście U S B C na U S B C. Mamy w końcu dwie takie zapinki, przypinki w zasadzie, na magnes, które podłączamy do nadajników, a potem, tak jak widzieliście, pod koszulę, pod sweter, pod co tam potrzebujecie. Ale dodatkowo mamy jeszcze taki woreczek na to wszystko. Dodatkowo mamy, i to jest dla mnie najważniejsza rzecz, dwa krawatowe i to wysokiej jakości, naprawdę wysokiej jakości, dwa mikrofony krawatowe. Lavalier dwa, to są dwójki z, słuchajcie, z zabezpieczeniem. Jeżeli chodzi na przykład o właśnie te nadajniki. Dlaczego z zabezpieczeniem? To może, może Wam się wydawać banalne, ale to jest istotne, że zobaczcie, przykręcam sobie to i później przypinam, dajmy na to, do spodni z tyłu, prawda? To gdzieś tutaj za koszulę, mm, przypinam do koszuli. I czasami jak się ruszamy, kiedy ten mikroport, ten nadajnik jest przypięty do spodni, to mogłoby się wysunąć, prawda, ten przewód, ale tutaj ten przewód jeszcze jest płaski. Naprawdę to jest wysokiej jakości, stosowany, wykorzystywany w profesjonalnych nagraniach mikrofon krawatowy. I chapeau bas im za to, bo słuchajcie, za ten zestaw, jak zauważyłem wczoraj, sprawdzałem, można gdzieś, są jakieś promocje, zapłacić tylko tysiąc czterysta złotych. Sugerowana cena za ten zestaw to, o ile się nie mylę, tysiąc sześćset złotych z groszami, a tutaj możemy nawet za tysiąc czterysta. A więc mamy takie dwa mikrofony. No i w końcu mamy też Już Wam pokażę. A, mam jeszcze takie krążki kolorowe do oznaczenia tych mikrofonów, gdyby nam się myliło, bo jeden jest, jest to jedynka, drugi to jest dwójka. I mamy w końcu, już wyciągam, te osłony przeciwwietrzne, zwane potocznie kotami. Dobrze, słuchajcie, tych akcesoriów na razie nie potrzebujemy, więc one gdzieś tam pójdą na bok, żeby nam po prostu nie przeszkadzały. O, poczekajcie, zrobię tylko mały porządek. Skupmy się na tych dwóch nadajnikach i na tym jednym odbiorniku. Słuchajcie, jeżeli chodzi o budowę, no to wiecie, że one są, widzicie zresztą, że są naprawdę bardzo dobrze zrobione. Nie można się przyczepić do jakości materiałów, absolutnie. One są no, kwadratowe, mają minimalistyczną ilość przycisków, <laughs> bo słuchajcie, jeżeli chodzi o nadajnik, to ma przycisk włączania i wyłączania, przycisk wewnętrznego zapisu, czyli możemy sobie to, to może potraktować jako dyktafon. Nie musicie mieć do niczego podłączonego aparatu fotograficznego, kamery czy smartfona. Wystarczy, że po prostu włączycie zapis wideo, a tutaj nagrywacie dźwięk. I jest spoko, naprawdę. Każdy z tych nadajników ma wbudowaną pamięć trzydzieści dwa gigabajty, a więc naprawdę jest nieźle. Mamy też tutaj gniazdo U S B typu C do ładowania oczywiście. Możemy to ładować albo w tym etui, albo osobno, po prostu z jakiejś ładowarki. Mamy w końcu wejście do mikrofonu krawatowego i mamy mikrofon. I słuchajcie, ten mikrofon, te mikrofony w zasadzie, bo przecież mamy dwa nadajniki, to są takie naprawdę wysokiej jakości mikrofony. Przede wszystkim możemy tutaj w pamięci wewnętrznej nagrywać trzydziestodwubitowy zapis. Co nam to daje? To jest, słuchajcie, naprawdę krystalicznie czysta jakość dźwięku. Co zresztą słyszeliście, kiedy byłem w toalecie i przyszedłem, szedłem tutaj do Was. Teraz nagrywam dźwięk z mikrofonu nakamerowego Saramonika. Jest on zupełnie inny, bo on też musi być zupełnie inny, prawda? Inna jest charakterystyka tego mikrofonu Saramonic, chociaż jest szczegółowy. Natomiast szczegółowość tych mikrofonów, wbudowanych mikrofonów, mnie osobiście powaliła. Wyobraźcie sobie, że one mają pasmo przenoszenia dwadzieścia herców do dwudziestu kiloherców. Stosunek sygnału do szumu jest na poziomie siedemdziesięciu dwóch decybeli. Efekt końcowy jest taki, że nagrywając na pamięci wewnętrznej macie do dyspozycji ten super jakości dźwięk, co jest istotne w postprodukcji. Taką samą, takie samo rozwiązanie mają też D J I Mic'i dwójki. Więc tutaj no, to, to nie jest zaskoczenie, ale to tutaj jest i to należy odnotować, przy czym te mikrofony, moim zdaniem, te wbudowane mikrofony, Są lepsze od tych w D J I Micach dwójkach, naprawdę. Później możecie sobie te nadajniki podłączyć do komputera. I no właśnie tutaj kolejna rola tego etui, bo jak powkładacie te wszystkie nadajniki i odbiornik do etui, podłączycie etui do komputera, tu jest też U S B typu C do ładowania akumulatora, który jest w środku, ale także do podłączenia z aplikacją, którą sobie ściągacie po prostu na komputer, czy to Windows, czy Mac. I tam naprawdę macie szereg bardzo ciekawych rozwiązań, szereg ustawień, ale także możecie pracować z tym dźwiękiem nagranym w pamięci wewnętrznej. Oczywiście dźwięk możecie nagrywać w pamięci smartfona czy kamery. Wybór zawsze należy do Was. Warto stosować dwie metody, czyli backup tutaj i jeszcze pamięć, dźwięk nagrany w kamerze. Po podłączeniu tego zestawu z komputerem i z aplikacją macie do dyspozycji, ja sobie teraz zerkam, szereg fajnych ustawień. Przede wszystkim, słuchajcie, co mi się podoba, możecie wybrać, do czego będziecie używali tego zestawu. Czy y, odbiornik będzie podłączony do kamery, czy do smartfona. Ja, słuchajcie, pierwszy raz jak podłączyłem odbiornik do kamery, y, zacząłem nagrywać, y, nie zmieniłem ustawień, bo byłem przekonany, że ten system, czyli ten odbiornik wykrywa, sam jest w stanie wykryć, do czego jest podłączony i po prostu zmienia te ustawienia. Tak jak w D J I. D J I Mic dwa to wykrywa, to wychwytuje. Musimy tylko potwierdzić na, na wyświetlaczu, na tym odbiorniku z D J I-u. D J I. Tutaj niestety trzeba trochę pokombinować, zaraz do tego przejdę. Ale możecie też wykorzystać presety, które już tutaj są w tej aplikacji. Presety, jeżeli chodzi o model aparatu, o model kamery, której używacie. A więc wybierać, no nie ma tam wszystkich kamer niestety. Z V E jeden, na którą teraz y, nagrywany jest ten obraz i dźwięk, y, jej nie ma. Nie ma, ale jest y, na przykład Sony Alpha siedem trzy, Sony Alpha siedem cztery, są Canony, są Nikony i tak dalej. Chodzi o to, że możecie mm, dopasować odpowiedni preset, który jest przypisany do jakiejś kamery. Według producenta, czyli Australijczyków, e, to są najlepsze już gotowe ustawienia i naj-, wtedy najlepiej będą współpracować z daną kamerą. Będziemy mieli dzięki temu najlepszy dźwięk. Rzeczywiście, dźwięk jest fantastyczny. Możecie także w tej aplikacji wygenerować opcję timecode'u, co jest, no, ułatwia po prostu synchronizację materiału zapisanego wewnętrznie. No i taki pozbawiony latencji kodek, który tutaj mamy do czynienia ze stu dwudziestoośmiobitowym szyfrowaniem, ma duży zasięg. I o zasięgu zaraz Wam powiem, bo jest naprawdę imponujący. Wróćmy jeszcze jednak do, do tych urządzeń. Dlaczego oni przygotowali aplikację? Znaczy dobrze, że w ogóle jest ta aplikacja, dobrze, że jest możliwość sparowania z komputerem tego zestawu, ponieważ jeżeli chodzi o sam, sam odbiornik, to powiem Wam tak, wcale nie jest tak wesoło, jeżeli chodzi o jego obsługę, czyli obsługę manualną, bo mamy tutaj także oczywiście przycisk włączania i wyłączania, U S B C do ładowania, ale także przesyłania danych i przesyłania informacji i mamy też na dole dwa przyciski funkcyjne i jest wyświetlacz. No i ten wyświetlacz jest dość ubogi, jest mało czytelny i te przyciski funkcyjne też nie są intuicyjne, żeby coś zmienić. Ja, słuchajcie, musiałem sięgnąć, wydaje mi się, że nie jestem taki głupi, aczkolwiek może jestem wygodny, bo w przypadku D J I Mic'ów dwójek nie musiałem sięgać po instrukcję obsługi, tam wszystko jest naprawdę intuicyjne. Tutaj, żeby rozkminić, bo <laughs> pierwsze moje nagranie było w mono, żeby rozkminić, yy, przepraszam, w stereo, żeby rozkminić, jak nag-, yy, ustawić zapis dźwięków w mono, to musiałem sięgnąć właśnie po instrukcji obsługi, bo to wcale nie było takie proste. E, więc D J I Mic ma lepiej to rozwiązane, Rode zdecydowanie gorzej. Te wszystkie funkcje, te opcje możecie oczywiście także ustawić sobie w aplikacji, czy to ma być zapis M P trzy, czy to ma być w wave'ach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to mnie strasznie zirytowało na początku. No i teraz jeżeli mówimy o mono, no to trzeba przejść do stereo, bo jeżeli podłączycie te dwa nadajniki do jednej osoby, tak bym to powiedział, to wtedy macie zapis dźwięku stereo, czyli jedna ścieżka jest na jednym, druga ścieżka jest na drugim, ale możecie ustawić tutaj zapis mono i nagrywać jednocześnie dwie osoby. To jest też znane rozwiązanie i z Saramonika, i z D J I Mic, ale warto o tym wspomnieć. A jeżeli chodzi o czas pracy na wbudowanych akumulatorach, to wynosi on do siedmiu godzin, a więc jest to taka średnia, to nie jest jakiś mega imponujący wynik, ale siedem godzin, no kto będzie siedem godzin pracował na takim, jak ja, amatorskim planie? No, wydaje mi się, że mało osób takich jest, w razie czego zresztą możecie sobie zrobić przerwę w nagraniu, włożyć do tej ba-, stacji bazy etui ładującego, poczekać chwilę, żeby się naładowały i po sprawie. Słuchajcie, cały system działa w paśmie dwudziestu czterech gigaherców. Jak już Wam mówiłem, on zapewnia transmisję ze stu dwudziestoośmiobitowym szyfrowaniem, no i to powoduje, że mamy tutaj do czynienia z imponującym zasięgiem. Producent twierdzi, że to aż dwieście sześćdziesiąt metrów. Słuchajcie, ja, mo-, ja <laughs> nie sprawdzałem, bo kto mi będzie kamery pilnował, albo nie mam takiego obiektywu, żeby było mnie widać z dwustu sześćdziesięciu metrów, więc ja nie jestem w stanie tego sprawdzić. Natomiast jedno jest pewne, te urządzenia są mega odporne na różnego rodzaju zakłócenia, nie przeszkadzają im grube ściany nośne, naprawdę to nie jest żadna przeszkoda, one są ze sobą naprawdę bardzo stabilnie połączone i nagrywając jakiś materiał, przygotowując jakiś materiał i korzystając z tych Rode Wireless Pro, ja jestem absolutnie spokojny, że mi się ten dźwięk nie zerwie.
Oczywiście ten backup nagrany w pamięci wbudowanej w tych nadajnikach może się przydać, ale ja z tego w zasadzie nie korzystam, bo mam naprawdę ogromne zaufanie. Natomiast jak to wygląda w terenie, no to zobaczcie, wyszedłem na chwilę poza dom, e, córka pilnowała mi kamery, a ja trochę się pokręciłem po okolicy. Co z tego wyszło? Proszę bardzo. Słuchajcie, nadajnik mam już przyczepiony do bluzy, na magnes oczywiście, i pójdę w tamtą stronę, skręcę w lewo i zobaczymy, co się wydarzy. Czy cały czas będzie mnie słychać, czy może nie będzie. Ja przyspieszę trochę, bo nie wiem przez ten czas, o czym do Was mówić. Jestem odwrócony do odbiornika, jak widzicie, więc teoretycznie mogą się pojawić jakieś zakłócenia. No i wszystko jasne, jak tylko odwróciłem się tyłem do odbiornika, po chwili utraciłem łączność. Po prostu te urządzenia, czyli odbiornik z nadajnikiem, muszą się widzieć. Wystarczy tylko odwrócić się tyłem do odbiornika i łączność siada. To samo dotyczy zabudowań budynków. Te, ten zestaw tego po prostu nie lubi. W linii prostej, jeżeli urządzenia się widzą, to jest wszystko ok. Słuchajcie, podsumowując, jeżeli szukacie kompletnego rozwiązania, kompletnego rozwiązania, to wydając tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, może tysiąc sześćset złotych do swoich produkcji, ten zestaw jest idealny i to wcale nie do produkcji e, amatorskich. Wydaje mi się, że ten zestaw jest naprawdę w pełni profesjonalny, przygotowany do profesjonalnych nagrań, do nagrania materiałów takich naprawdę już na wysokim poziomie, gdzie twórcom zależy na idealnej jakości dźwięku. Ja uważam, że ze wszystkich testowanych przeze mnie zestawów tego typu mikroportów Rode jest najlepszy pod względem jakości dźwięku. No ma te aplikacje, prawda? Natomiast nie jest idealny, jeżeli chodzi o obsługę w przypadku odbiornika. Nie jest idealny, jeżeli chodzi o zabieranie tego ze sobą, tych zestawów, bo jednak D J I Mic ma jedno etui, prawda? I to bierzesz, bierze się w rękę, wrzuca się do torby i już. Tutaj mamy dwa, można powiedzieć etui, dwa opakowania, dwa pudełka takie, które musimy zabierać ze sobą. Być może jak ktoś ma plecak fotograficzny, to mu to nie przeszkadza, ale jeżeli ktoś nagrywa tylko samym smartfonem i nie chce zabierać ze sobą dużo, wielu rzeczy, no to D J I Mic jest bardziej poręczny, tak bym powiedział. Natomiast jeżeli chodzi o jakość dźwięku, To Amery- amerykańska, ta australijska firma pokazuje, że ona cały czas stoi na najwyższym światowym poziomie. I tak to trzeba zakończyć po prostu. Ja polecam, naprawdę polecam. Oni mi nie płacą za ten materiał. Ten zestaw zostaje u mnie, z czego się naprawdę bardzo cieszę, bo odkąd go mam, nie używam niczego innego. Za wyjątkiem tego nagrania, no bo musiałem na coś nagrać dźwięk. No nie mogłem wam pokazywać i opowiadać o tym zestawie i jednocześnie nagrywać, bo to by było głupie. To wszystko z mojej strony. Trzymaj... Spokojnie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym materiale. Dobrego dnia.